Jesteśmy w rejonie mostu przy ulicy Rybnej na Mlecznej. No i tutaj zimujące kaczki, krzyżówki, one są bardziej płochliwe niż w mieście. Troszkę się boją. Samica wyraźnie się boi. No i samiec powoli już gromadzą się w pary. No bo właściwie to już mamy styczeń. Także bardzo często możemy zobaczyć je parami właśnie już, tak jak tutaj. Tam jest druga para, czyli cztery. Tak jak mówiłem, kaczki tutaj niechętnie zimują, no bo jest mniej bezpiecznie, dlatego też większy dystans ucieczki. Podpuszczają mnie na trochę dalszą odległość niż w mieście. W mieście właściwie się nie boją. Natomiast tutaj poza miastem no to się boją. I pewnie też mają rację, bo są gatunkiem łownym, więc tutaj się do nich strzela. To są jeszcze granice miejskie wyłączone z obwodów łowieckich, więc chyba nie wiem, czy mają taką świadomość, natomiast coś na ten temat zdają się wiedzieć. Tym bardziej, że no mówię, o tak jak w tej chwili tutaj ta para też mnie całkiem blisko podpuszcza. Oczywiście jakbyśmy byli w starym ogrodzie, to podpuściłaby mnie bardziej blisko. No i tutaj mamy koncepcję, efekt koncepcji prezydenta Grzecznarowskiego, ten prosty odcinek rzeki, pogłębionej rzeki, kanał, który powstał no 94 lata temu. No i no, pierwotnie chodziło o rozwój miasta. To miał być oparty chyba również o kanalizację rzeki. Niewiele z tego wyszło, przyszła wojna i tak dalej. Natomiast to pozostawiło po sobie niewątpliwie skutki w świecie przyrody. Te tereny tutaj zostały osuszone, opadła woda gruntowa, zmieniły się zbiorowiska roślinne i rzeka, która płynęła tutaj dwoma korytami, przynajmniej dwoma korytami, no w tej chwili płynie kanałem. No ale mamy też jakieś jaskółki zmian. Nie wiem, czy na długo tutaj ludzie im pozwolą, ale pojawiły się bobry. Widać ich aktywność. Są zwalone pnie. No i to niedawno. Zobaczymy. Tam za plecami, gdzie są ogródki działkowe, zresztą po jednej i po drugiej stronie było stare koryto Mlecznej. Widać to obniżenie. Po tej stronie zresztą też.
Także tu jeszcze przed regulacją. A pewnie tutaj, no i była zupełnie inny charakter gospodarki. To już były tereny wiejskie, więc tutaj pewnie pasły się też krówki, pasły się owieczki, bo też wtedy było ich dużo. Czy inne gatunki, konie. No i zupełnie to środowisko było inne. No w tej chwili nam się tutaj odtwarza las łęgowy, ale tak jak popatrzycie tutaj przede mną, wszystkie te drzewa to są w większości klony jesionolistne, więc gatunek inwazyjny. Tuż za nimi orzech włoski, który też według niektórych jest gatunkiem inwazyjnym. No i tu mamy olbrzymi, właściwie duży, duży, duży zagajnik. Duży zagajnik złożony głównie z klonu jesionolistnego. On tu zagłusza inne gatunki roślin. No i te zbiorowiska roślinne tu są zupełnie ciekawe. No i olbrzymia ilość śmieci. Wszystko z Radomia płynie. Te śmieci to głównie tutaj z targowiska przy Wernera. Kaczuszki przed nami. Trochę dalej urokliwy most na ulicy Rybnej. W tej chwili on jest drożny dla ruchu pieszego, natomiast już po nim nie jeżdżą samochody. Zobaczymy i dochodzimy powoli do ujścia potoku Gołębiowskiego. To jest ten sam potok, który płynie przez osiedle Gołębiów, gdzie niedawno, znaczy w 2005 roku wydobyto na wierzch jego fragmenty, bo wcześniej był skanalizowany i ujęty w kanał. Tam został kanał wypięty. No i w tej chwili mamy trzy zbiorniki wodne. No i wokół niego park. Park, no i teren rekreacyjny dla okolicznych mieszkańców. No a później on wpływa w kanał, no i tym kanałem już dopływa tutaj. Natomiast to widzę, że Mleczna widać, że próbuje się trochę wyłamać z tego, co jej 100 lat temu narzucił człowiek. No i zaczyna tutaj się trochę naturalizować. Tam powstały odsypy, znaczy nie odsypy, tylko w wyniku... Oj, może teraz to zobaczymy. Może podejdę tam bliżej. W każdym razie powstała fajna skarpa. Być może ta skarpa zostanie wykorzystana kiedyś, nie tak dawno, jeszcze w Radomiu na odcinku Kosówki, ale w granicach Muzeum Wsi Radomskiej, jeszcze przed regulacją Kosówki na jego terenie były takie urwiska, skarpy i tam gnieździł się para zimorodka. No, w wyniku skanalizowania tego obszaru, znaczy właściwie melioracji, którą przeprowadzono niestety na terenie Muzeum Wsi Radomskiej, te skarpy uległy likwidacji. No i zimorodek stracił miejsce, gdzie mógł gniazda po prostu umieszczać. Natomiast tutaj widać, że ta skarpa się odtwarza. O, mamy zapadlisko, jest nora. No, świadczy, że tu gdzieś też bobry są. Trzeba uważać, bo można wpaść w taką norkę. No i po drugiej stronie widać też prawie profil glebowy na tym terenie. A widać, że tu gdzieś wcześniej było dużo torf najprawdopodobniej. I pewnie po osuszeniu uległ procesowi murszenia. Natomiast to jeszcze można sobie tu spojrzeć. No może i brzegówki się tutaj osiedlą. No i będziemy szli w kierunku mostu na Rybnej. Most jest fajny. Ładnie wygląda. Jakaś renowacja by się przydała. Nie wiem, czy on jest wpisany do gminnego rejestru zabytków, bo to chyba jeden z pierwszych mostów żelbetowych w Polsce. Ale no, nie jestem historykiem. Coś mi się obiło uszy, że tak w istocie jest, wobec tego no, trochę by wymagał jednak zajęcia się nim. No i poza tym jest fajny.
Ma dosyć szeroki prześwit po obu stronach, też są tereny niezabudowane, więc na pewno nie stanowi bariery dla zwierząt migrujących tutaj. Chociaż te pszczółki są właściwie są w samym korycie rzeki. Dla ryb, które od niedawna się pojawiły już nieco czystszej rzece Mlecznej również nie. O, mamy tam jakieś stalaktyty, stalagmity, nie wiem. No ale to z wody. Ale to z wody. No to widać uregulowany kanał, mocno uregulowany. Z podłożem wyłożonym jeszcze z płyt chodnikowych. Także to jest bardzo kanał, po prostu kanał, bardzo zmienione środowisko.